Przechodzimy zatem do kolejnego, trzeciego punktu porządku obrad, ślubowanie radnego. Szanowni Państwo, w dniu piętnastego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku w gminie Czersk w okręgu wyborczym numer pięć odbyły się wybory uzupełniające do Rady Miejskiej. Proszę teraz przewodniczącego Gminnej Komisji Wyborczej o odczytanie i wręczenie zaświadczenia o wyborze radnego.
Panowie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrz, Panie i Panowie, w dniu piętnastego stycznia bieżącego roku zakończyły się wybory uzupełniające do Rady Miejskiej w Czersku w okręgu numer pięć, to jest Łąk. Gminna Komisja Wyborcza zarejestrowała dwa komitety wyborcze. Komitet Wyborczy Wyborców Razem dla naszej gminy, który zgłosił kandydaturę pana Janusza Smolenia na radnego, i Komitet Wyborczy Wyborców pani Jolanty Fierek, który zgłosił kandydaturę pani radnej, pani Anny Marii Redzińskiej. Obie te, obie te osoby są mieszkańcami Łęga. W dniu dziewiętnastego grudnia ubiegłego roku pan Janusz Smoleń złożył rezygnację z kandydowania do Rady Miejskiej, w związku z czym w dniu dwudziestego drugiego grudnia ubiegłego roku Gminna Komisja Wyborcza dokonała skreślenia pana Janusza Smolenia z listy kandydatów na radnych i stwierdziła uchwałą numer pięć, że kandyda-, jedyną kandydatką na radną w tym okręgu została pani Anna Maria Redzińska. Zgodnie z ordynacją wyborczą w dniu piętnastego stycznia bieżącego roku na podstawie protokołu Gminna Komisja Wyborcza stwierdziła, że radną Rady Miejskiej w Czersku w okręgu numer pięć została pani Anna Maria Redzińska. Co, o czym informując Państwa, mam przyjemność złożyć gratulacje pani Annie i wręczyć zaświadczenie stwierdzające jej wybór. Pozwolę sobie odczytać treść, treść zaświadczenia. Stosownie do artykułu czterysta czterdzieści dziewięć ustawy z dnia piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku Kodeks Wyborczy Dziennik Ustaw dwa tysiące siedemnaście, pozycja piętnaście, Gminna Wybor- Komisja Wyborcza w Czersku stwierdza, w wyborach, które odbyły się dnia piętnastego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku, pani Redzińska Anna Maria została wybrana radną gminy Czersk. Poproszę panią Annę. Pani Anno, jeszcze raz złożyć panu gratulacje, życzę wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo. Dziękuję, panie przewodniczący.
Dziękuję panu.
Wysoka Rado, Pani Burmistrz, Szanowni Państwo, przystąpimy teraz do ceremonii ślubowania. Proszę zatem wszystkich o powstanie. Stosownie do artykułu dwadzieścia trzy a ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym radny przed przystąpieniem do wykonywania mandatu składa ślubowanie. Ślubowanie odbywa się w ten sposób, że po odczytaniu roty radny wypowiada słowo ślubuję. Ślubowanie może być złożone z dodaniem zdania tak mi dopomóż Bóg. Wierny Konstytucji i prawu Rzeczypospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Szanowni Państwo, stwierdzam, że pani Anna Recimska objęła mandat radnej Rady Miejskiej w Czersku. Serdecznie gratuluję.